Dzień dobry, tu ja mówię. Mogą dochodzić takie dziwne dźwięki do Państwa. Jakby coś skrzypiało, coś kogoś przypalał rozgrzanym żelazem. Jak Kuklinowski, Kmicica. Ale to nie, to nic z tych rzeczy. Nie ma tu żadnych tortur. No, o ile nie licząc pieczenia kury na karuzeli. To daje właśnie taki pogłos. Także najmocniej Państwa przepraszam za to dodatkową atrakcję. No ale obiad się kręci na karuzeli. Coś jeść trzeba. Ostatnio o jedzeniu było sporo. To dzisiaj damy sobie spokój, chociaż trochę mnie kusi, bo jest jeszcze jeden wątek, który chciałbym uzupełnić, ale to może kiedyś przy okazji. Na razie odsapnijmy, bo ile można jeść. Śpiewał też nie będę, pomimo licznych zachęt. Ja wiem, że mam talent, no ale jakoś nie widzę się w tej branży. Proszę Państwa, za nami dwa kongresy, konwencje, brzydko można powiedzieć, nasiadówy dwóch największych partii i chciałbym Was zapytać, co Wam w głowie zostało po tych dwóch spotkaniach, ponoć programowych. Bo mnie nic. Mam przeciąg. No może ja głupi jestem, może mam za niskie to IQ, coś ostatnio się bawiłem w jakieś to IQ, nawiasem mówiąc, nie wiem, na czym polega fenomen tych testów, bo układanie kwadracików i liczenie kropeczek na biedronkach to dla mnie są jakieś zadania matematyczno-logiczne. No przecież inteligencja to chyba coś więcej niż tylko znajomość z tej jednej dziedziny. Nic mi nie zostało w głowie, proszę Państwa, bo jak mówią fachowcy, mówią specjaliści, już pomijając to moje IQ, czy w ogóle potencjał intelektualny, polityka musi wzbudzać emocje. Polityka musi nieść za sobą jakąś emocję. Ja wiem, że są ludzie, którym się wydaje, że najważniejszy jest program, że merytoryka, że zawartość, treść tego, co politycy mają konkretnie obywatelom do zaoferowania, to jest istota polityki i w rzeczywistości tak jest, ale wybory się wygrywa w zupełnie inny sposób. No bo nawet ci wszyscy, którzy krzyczą, a gdzie program, a gdzie program, oczywiście nigdy tych programów nie czytają. Ja też chyba w życiu nie przeczytałem żadnego programu partii politycznej, co nie znaczy, że nie wiem, co w tych partiach politycznych piszczy. No i żadna z tych partii nie była w stanie wytworzyć żadnej emocji, żadna z tych partii nie była w stanie wytworzyć jednej myśli, jednego komunikatu, który by zapadł Polakom w pamięci. Wczoraj tak liznąłem tylko ten no, rzekomy program socjalny PiS-u, no to jest, proszę Państwa, katastrofa. Populizm już naprawdę na poziomie partii Razem.
To mieszkanie dobrem, mieszkanie prawem, nie towarem, chyba tak to szło. Chociaż w tym przypadku akurat PiS nie mówił o mieszkaniach, no ale jeśli się komukolwiek z Nowogrodzkiej wydaje, że oferując Polakom 500 dla każdego dorosłego obywatela i czterodniowy program, plan pracy dla seniorów, czy też 100 tysięcy na trzecie dziecko, że tymi no, wabikami bardzo populistycznymi zmieni się cokolwiek w strukturze poparcia dla poszczególnych partii, to jest oczywiście głęboka naiwność. Tak nawiasem mówiąc, proszę Państwa, jak wiecie, ja byłem no, ostrym krytykiem tych wszystkich pseudocelebrytów, którzy to mówili, że patologia dostanie 500 plus i się napcha i napije wódki i tyle będzie z tego, a my za to wszystko będziemy musieli płacić. Ale jeśli chodzi o te 100 tysięcy, to ja myślę, że to była straszliwa podkusa właśnie no, dla tych rodzin jak rodzin, dla tych ludzi, którzy no nie są wzorem właśnie rodziny, najłagodniej mówiąc, i niespecjalnie zajmują się dziećmi albo w ogóle się dziećmi nie zajmują, chociaż dzieci robią. No a rzeczywiście patologia występuje w tych i rodzinach, i konkubinatach w bardzo mocny sposób i to rzeczywiście no taka dla nich abstrakcyjna kwota mogłaby być bardzo dużą pokusą. Ja tu widzę więcej zagrożeń niż naprawdę jakiegoś realnego skutku społecznego. Także w kategoriach programu w ogóle na to nie patrzę, ale i też w kategoriach tej myśli przewodniej, która zapadnie Polakom w głowach również. No. Jeśli chodzi o Platformę Obywatelską i Tuska, no to świętej pamięci Platformę Obywatelską i Tuska, no to już jest pełna żenada. Drodzy Państwo, czy Real Madryt albo Barcelona zmieniłyby nazwę? No Barcelonie to w ogóle by było trudno zmienić nazwę, bo to jednocześnie nazwa miasta. No ale wiecie Państwo o co chodzi. Czy Real Madryt zmieniłby szyld w związku z tym, że coś tam z kimś się połączył, czy się nie połączył, czy kupił nowego zawodnika? No, dla wielkich marek, marek zwycięskich, szyld, logo, brand, jak zwał, tak wiał, sztandar, flaga, to jest świętość, tego się nie zmienia. Tymczasem za wielki sukces Tusk ogłosił to, że pogrzebał Platformy. On dzisiaj coś tam bełkotał w stylu Palikota, bo to już jest typ na tym poziomie, albo jeszcze niżej, że Kaczyński urządził sobie stypę, chyba w Katowicach był ten cały zjazd, tak? No i tam został upokorzony, coś tam bredził o Mentzenie i tak dalej, nie chcę mi się tego nawet przytaczać. No ale tymczasem stypa, prawdziwa stypa miała miejsce na tym właśnie spędzie Platformy Obywatelskiej. To tam się odbył pogrzeb Platformy Obywatelskiej i żeby to był jeszcze jakiś pogrzeb spektakularny, żeby ten, co wprawdzie ten pogrzeb nazwano weselem czy nowym otwarciem, sukcesem, no ale to nowe otwarcie polega na tym, że pokazano starą nazwę Komitetu Wyborczego i Klubu Sejmowego, czyli Koalicja Obywatelska, no i pokazano stare logo zerżnięte z WOŚP, serduszko. To też jest przewrotnie, żeby taka partia miała taki słodki symbol w logo, no to jest, no zbiera się na mdłości. I to cała, proszę Państwa, afera polityczna. No, te wszystkie wystąpienia, które tam słyszeliśmy, ja to widziałem piąte przez dziesiąte. To powiem Państwu tak dość przewrotnie, że tam nawet ta produkcja nienawiści do PiSu i do Kaczyńskiego jest tak jałowa, jest tak wtórna, tak mierna, miałka, że nawet to niespecjalnie wzbudzało emocje. To widać, że to wszystko było topornie wyreżyserowane, że no chodziło o tą strategię, którą Tusk stosuje od lat, czyli wbić szpilkę Kaczyńskiemu, poczekać na jego bardzo emocjonalną reakcję i później mówić o tym, jaki to PiS jest nienawistny. I no zresztą, co ja Państwa będę zamęczał tymi teoriami, przecież wiecie, widzicie to na pamięć. To jest jeszcze trzecia partia, która w tym wszystkim się miotała dość mocno, no to jest oczywiście Konfederacja. No i właściwie to oni niosą za sobą jakąś jedną emocję dość silną i ta emocja jest emocją antypisowską. Ale na tej emocji antypisowskiej już nie za wiele zyskują. Konfederacja stanęła w miejscu, w niektórych sondażach nawet trochę traci. Osobowość Sławomira Mentzena, ja nie wiem, kto widzi w tym polityku charyzmę. No, charyzmę. Ja takiej charyzmy absolutnie nie widzę. Jego wizja tego darwinizmu społecznego, czyli popłuczyny po Korwinie Mikke i Balcerowiczu, to jest coś, co nie ma prawa dać większego poparcia niż 15%.
I to można zapomnieć o tym, że to kiedykolwiek będzie partia liderująca w sondażach czy partia zwycięska w wyborach. Proszę Państwa, no, te przełomy, które widzieliśmy w polityce, chociażby nawet w przypadku takiego Kukiza, no to jeśli myślicie Kukiz, to co pierwsze wam się kojarzy? No na pewno i OWE, i demokracja bezpośrednia, walka z tym skostniałym systemem. On to tłukł non-stop i na tym naprawdę skupił uwagę wielu wyborców. No przecież jego wynik w wyborach prezydenckich do dzisiaj jest uważany za fenomen. Nikt wcześniej, nikt później takiego wyniku nie powtórzył, jeśli chodzi o tych kandydatów tak zwanych egzotycznych. No bo można mówić, że no prawdziwy fenomen to Karol Nawrocki, no ale jednak Karol Nawrocki, chociaż sam politykiem nie był w momencie, gdy startował w wyborach, to jednak był popierany przez poważną, największą chyba w Polsce w tej chwili partię polityczną. No ale Kukiz rzucił hasło, które było nośne, które było lotne i które przyciągało uwagę wyborców. PiS w 2015 roku z tym swoim 500+ i z reformą sądownictwa, no i z tym hasłem Polska w ruinie, też wzbudził odpowiednie emocje i też wskazywał na nowe możliwości, na nowy potencjał, jaki po który Polska powinna sięgnąć. Co z tego wyszło, to widzieliśmy, no ale naprawdę w pierwszych 4 latach nie wyglądało to źle. Ja zawsze twierdziłem i twierdzić będę, że to były 4 lata najlepsze dla Polski. No ale tym bardziej, że przecież po pierwszej kadencji PiS nie tylko nie utracił poparcia, ale zwiększył je niemalże o 10%, bo wynik miał tam po 44% poparcia. I to dwukrotnie, raz w wyborach europejskich, a raz w wyborach parlamentarnych. Pamiętam wtedy, jak wściekły był Kaczyński, że nie udało się zdobyć większości parlamentarnej. I wtedy też pisałem: panie Jarosławie, pan jeszcze podziękuje, będzie się modlił o taki wynik. I no i stety czy niestety miałem rację. No to samo też dotyczy Platformy Obywatelskiej w 2007 roku. Tam zbudowano bardzo toksyczną emocję antypisowską. No, PiS trochę dostarczył argumentów tą niemoralną koalicją z Giertychem i Samoobroną, ale to była strategia też Tuska, jak mówił o tym później Rokita, który bezpośrednio przecież brał udział w tych rozmowach, ale mimo wszystko tam była jakaś emocja. Jasne, że toksyczna, zbudowana nienawiści, zbudowana na tym, co znów się odwołam do Rokity, przecież to był człowiek pierwszy po Tusku swego czasu w Platformie Obywatelskiej. On mówił wprost, że tą strategię podziału, polaryzacji i nienawiści do PiSu wymyślił sam Tusk, jak również Tusk wymyślił Palikota, aby spuszczać go z łańcucha w tych podbramkowych sytuacjach. No mieliśmy też tę toksyczną emocję w 2010 roku, to zbudowane wokół tragedii czy zamachu smoleńskiego, jak to woli. Ja ciągle tej opcji z zamachem nie wykluczam. Taki jestem oszołom. A teraz mamy, proszę Państwa, miałkość. Właściwie trzy największe partie w Polsce skupiają się na wzajemnej nawalance, co nie jest niczym nowym, ale żadna z tych partii nie proponuje czegoś, co by właśnie przykuwało uwagę Polaków, co by sprawiło, aha, no ci faktycznie mają pomysł, który jest wart poparcia. Takiego pomysłu nie zaprezentował PiS podczas tego kongresu. Ja mam wrażenie, że ten kongres był dla PiSu, dla działaczy PiSu i dla najwierniejszych z wiernych, czyli kluby Gazety Polskiej i tak dalej. No, ogłoszono na Twitterze wielki sukces w postaci pojednania Beaty Szydło z Mateuszem Morawieckim. No, z jednej strony można ironizować, a z drugiej strony powiedzieć, no dobrze, że tak się stało, tylko jakie to ma znaczenie dla przeciętnego Kowalskiego czy przeciętnej Nowakowej, tych ludzi, którzy pójdą głosować za 2 lata, a daj Boże wcześniej, w wyborach parlamentarnych. No co to konia obchodzi, no. I jeśli cała polityka w tej chwili opiera się na jałowej nawalance, no bo przecież Konfederacja też niczego nie proponuje. Ja właściwie nie wiem, jaki jest program Konfederacji. No ja wiem, proste, proste podatki. To można oklepać tą formułkę, ta formułka jest proste podatki i w ogóle najlepiej, żeby podatków nie było, to jest klepana przez Janusza Korwina-Mikke od 40 lat. No i jak wiemy, Janusz Korwin-Mikke największe wyniki, jakie tam osiągał, to udało mu się przekroczyć próg wyborczy i to w ciągu tych 40 lat to chyba ze 2 razy, jak się nie mylę. Jeśli się bazuje tylko i wyłącznie na tym ringu wypełnionym kisielem i na wzajemnej nawalance, no to mamy taki marazm, jaki mamy. W sytuacji, gdy Donald Tusk ryje i zadkiem, i nosem, chociaż nie wiem, czy to fizycznie możliwe, po dnie i jeszcze to dno rysuje i przebija powoli, no to któraś z partii prawicowych powinna być jak świeże powietrze, jak świeży oddech. No w całej tej zgnuśniałej, skiśniętej atmosferze. No a tymczasem jest dokładnie odwrotnie. Trzy największe partie, Platforma, PiS i Konfederacja kiszą się we własnym sosie i skupiają się na wzajemnej nawalance. I dlatego między innymi absolutnie nie wierzę w te rewelacje sondażowe, które raz jednym, raz drugim dają po 5 czy po 6 punktów procentowych w górę czy w dół. No bo cóż takiego się stało, kiedy cały czas mamy ten sam marazm, kiedy cały czas mamy ten sam przekaz, tę samą myśl albo ten sam brak myśli, to chyba jest lepsze określenie. Także te całe dwa spędy, które się odbyły w ostatni weekend, to ktoś tam pokazywał zainteresowanie na YouTube dla tych paneli, nie wiem, ich tam w końcu 100 było PiSu, no i tam naprawdę było no, żenujące. Ja wiem, że to raz, że te statystyki oglądalności na żywo w YouTube to wyglądają trochę inaczej, bo przy nagraniu, odtwarzaniu nagrania, oho, jeszcze mamy znaki z niebios, że to wszystko, co mówię, to jest prawdą, a może być jeszcze lepiej w cudzysłowie. A tak swoją drogą zobaczymy, co to za efekt wyjdzie wizualny po takich zabiegach. No a ty, lampa, czemu się nie włączyłaś? Spaliłaś mi się? Podejdę, zobaczę. A może ona w ogóle nie była włączona, ja taki zakręcony jestem. Tak czy inaczej, proszę Państwa, no jak widzicie, nawet ateiście niebiosa dały znaki. Dobrze, chłopie, mówisz. Dobrze mówisz, marność nad marnościami w marności w marność. Kto pierwszy tę marność przełamie, a moim faworytem jest, konsekwentnie stawiam na jednego faworyta politycznego, jest Karol Nawrocki. Kto pierwszy pokaże nowe otwarcie, kto pierwszy pociągnie za sobą, czy swoją osobowością, czy właśnie takim przekazem Polaków, no to ten wygra najbliższe wybory. No a jeśli nie stanie się nic takiego, jeśli marazm będzie kontynuowany, no to niestety, ja nie chcę Państwa straszyć, ale ja też nie będę opowiadał historii nie trzymających się rzeczywistości. No, koalicja 13 grudnia najzwyczajniej w świecie ma szansę, realne szanse na drugą kadencję. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic. Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Fakty są smutne, fakty są przygnębiające i gdy się patrzy na to wszystko, no to naprawdę aż się nie bardzo chcę w ogóle to komentować, no bo cóż to za przyjemność wprowadzanie się w taki nastrój przygnębienia, właśnie w taki nastrój marazmu. No, u mnie w domu się mówi takie memlanie. I masiakla też się mówi. Masiakla, pomieszane z memlaniem. Ale tak ten obraz polityki w tej chwili wygląda. Kto pierwszy to przełamie, daj Boże, że byłby to Karol Nawrocki, no ten poprowadzi drużynę do zwycięstwa. I za to, proszę Państwa, trzeba trzymać kciuki mocno i żeby właśnie nie pozostawiać w tym maraźmie i w tej beznadziei, to uznajmy za wniosek najważniejszy z dzisiejszej prelekcji. Panie Karolu Nawrocki, panie prezydencie, do dzieła i życzymy powodzenia. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.